Omega, jestem w ciąży.
Tonight I don't wanna be hurt. They say he likes a good time. He comes alive at midnight.
Kochanie. Muszę ci coś powiedzieć.
Ta. Ja też.
Ja pierwsza.
Biorę rozwód.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Co? Ale jak to straciłam pracę, a walcie się wy. Wy, głupole. Córeczko, mama straciła pracę i nie ma pieniędzy. Co? Dlaczego? Eee, nie wiem. Aha, to spoko.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Mamo, gdzie idziesz? Skarbie, idę na rozmowę o pracę, za niedługo wrócę. Dobrze mamo, papa. No to zaczynamy imprę. Dzień dobry, przyszłam na rozmowę o pracę.
Dzień dobry, drugie piętro, pierwsze drzwi po lewej.
Dziękuję.
Uk.
To ja już pójdę.
O mój Boże, Hanna, błagam cię, wybacz mi. Popełniłem błąd, zrywając z tobą.
Eee, W T F gościu, co z tobą? Trzy lata temu zerwałeś ze mną i musiałam sama się dzieckiem zajmować, a ty mi wyjeżdżasz z omg Hanna, przepraszam. W T F.
Daj mi dwa tygodnie, żebym cię we mnie rozkochał.
No.
Będę ci płacił milion pięćset sto dziewięćset co miesiąc.
O, o, o dobra, zgadzam się. Mamo, kto to? Twój tata. Co? Tata, bla bla bla, gadam jakieś tam typowe zakończenie i w ogóle. Dzięki za oglądanie X D bye.